Ryterski Raj to jedno z tych miejsc, które postawiły na rodzinny wypoczynek i szybki relaks po pracy. Stąd specjalna oferta dla sądeczan, którzy mogą tu przyjechać popołudniami, bo stacja jest czynna do godziny dziewiątej wieczorem.
Po pracy mogą przyjechać sobie na stok i skorzystać z przygotowanej trasy specjalnie dla nich, ponieważ od siedemnastej do dwudziestej pierwszej jest karnet wieczorny. Jeszcze dodatkowo w tym sezonie w bardzo promocyjnej cenie dwadzieścia pięć złotych za cztery godziny jazdy.
To z myślą o narciarzach na co dzień pracujących. Stok jest ratrakowany po południu, tak by po siedemnastej wyglądał jak nowy. Turyści to doceniają.
Ale jest fajnie, fajnie przygotowany stok, fajna, fajne ukształtowanie i nie ma ludzi.
To prawda, w środku tygodnia stok jest niemal pusty. To ważne szczególnie dla tych, którzy chcą przede wszystkim jeździć na nartach, a nie stać w kolejce do wyciągu czy siedzieć w karczmie. Ryterski Raj daje możliwość podniesienia adrenaliny, bo fisowska trasa dostarcza mocnych wrażeń i relaksu na trasie bardzo łagodnej.
Jesteśmy szósty raz e, z roku na rok, także mm, sądzę, że dalej będziemy tu przyjeżdżać. Bardzo fajny stok i warunki, warunki zawsze, znaczy stok jest zawsze przygotowany. Naprawdę super.
W czasie ferii Ryterski Raj organizuje półkolonie.
Jesteśmy tutaj na półkolonii, mamy zajęcia z dziećmi, są to cztery godzinki szkolenia. Dzieci przyjechały tutaj z terenu Nowego Sącza.
Jedziemy. Wjeżdżamy z maluchami. Tak, ładnie. Tak. Łapiemy sobie krzesełko, uwaga.
Trzeba się uczyć. Ja się uczyłem, <laughs> to mnie uczył i jakoś wyszło i się nauczyłem.
Tak, jedziemy ładnie. Klaszczemy nad kaskiem i łapka do przodu.
Zdaniem specjalistów najlepsze efekty można osiągnąć po kilku lekcjach z instruktorem.
Do przodu łapka i łapiemy dziobek. Tak, łapiemy dzióbek. Uwaga, obracamy się ładnie.
Cały sezon w Ryterskim Raju działa weekendowa Akademia Narciarska, bo tu do nauki jazdy na nartach czy snowboardzie podchodzi się profesjonalnie, zgodnie z zasadą, że dobrze jeżdżący narciarz nie stwarza zagrożenia na stoku.
Szkolimy od godziny dziewiątej do godziny piętnastej z przerwą na posiłek i z przywozem i odwozem jakby tego uczestnika tych zajęć do swojego miejsca zamieszkania.
Jazda na nartach może sprawiać wielką frajdę, ale musi być bezpieczna. To z kolei stanowisko małopolskiej policji, która podobnie jak przed rokiem prowadzi akcję Bezpiecznie na stoku z inspektorem Wawelkiem. Po raz pierwszy mundurowi zorganizowali szkolenie i konkurs dla dzieci w Ryterskim Raju.
Ten konkurs został zorganizowany dzisiaj w zasadzie przez trzy komendy, czyli Wydział Prewencji Komendy Wojewódzkiej Policji w Krakowie, przez Komendę Miejską Policji w Nowym Sączu oraz Komisariat Policji w Piwnicznej Zdroju.
E, Szkolimy dzisiaj dzieci, e, nasz patrol narciarski z Komisariatu Wodnego Policji szkoli dzisiaj dzieci. Instruktaż e, udzielił przed e, zjazdem, który jest na czas. Następnie każde dziecko, które bierze w dzi- udział w dzisiejszym konkursie, może podejść dzisiaj do naszego stanowiska, przy którym będziemy zadawać pytania właśnie związane z bezpieczeństwem na stoku. I, i każde dziecko biorące dzisiaj udział również otrzyma e, upominek.
Zabawa cieszyła się wielkim powodzeniem. Dzieciaki się nie nudziły. Rodzice podpatrywali metody instruktorów, dopingowali i sami się też przy okazji podszkalali. Najbardziej zmęczone maluchy odpoczywały na karuzeli, bo w ryterskim Raju jest taki mały funpark. Jest też trochę nowości dla starszych.
Powstał nowy wyciąg orczykowy dla e, taki, który był nam potrzebny od początku, taki, który pozwolił przejść płynnie dzieciom z wyciągu dywanowego na większy wyciąg orczykowy, więc taki wyciąg stworzyliśmy i cieszy się on dużym powodzeniem.
Stacja zmodernizowała system naśnieżania i jest po czym jeździć.
Warunki śniegowe teraz są wyśmienite, były naprawdę bardzo dobre dni pod kątem mrozu i dzięki temu nasze armatki wyprodukowały dużą ilość śniegu i wygląda to na chwilę obecną tak, że średnio mamy na stoku pokrywę stu centymetrów.
Jest więc tu i sport, i przygoda, i adrenalina, której tak bardzo potrzebują znerwicowani dorośli. I jest jeszcze coś. W porównaniu do obleganych i gwarnych stacji narciarskich w ryterskim Raju jest ciszej i spokojniej. Tylko śnieg, narty i Beskid Sądecki.